dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego, godzina trzynasta. Przegląd ula dziewiętnastego. Ul jest w trakcie leczenia z grzybicy wapiennej. Zobaczymy, jak to wygląda. Jest przygotowany do zakarmiania. Tu jest ramka dość ciężka, zalana, praktycznie cała pokarmowa. Kolejna ramka też jest ciężka, też jest cała zalana. Więc wygląda na to, że one sobie przeniosły, bo miały korpus na górze, z którego sobie przenosiły pokarm. Kolejna rameczka też jest ciężka. Jest cała zalana od góry do dołu. A, to jest ta sama ramka. Dobra. Ale ta też jest ciężka. Tu jest czerw. Ramka jest cała zalana, tylko środkiem jest czerw.
Nie widać już śladów grzybicy wapiennej. Jest lepiej niż było. Kolejna rameczka. Jest trochę pokarmu, a cała ramka jest zaczerwiona i larwy przed zasklepem. Tu jest ramka ciężka. Jest zalana dookoła, a środkiem jest pokarm. Jest, przepraszam, jest czerw dookoła, a środkiem jest, środkiem jest czerw, a jest cała zalana dookoła i jest pierzga. Tu jest jeszcze dużo czerwiu. Kolejna rameczka jest ciężka. Środkiem jest około dziesięć centymetrów kółko czerwiu, a reszta wszystko jest zalane. I druga strona to samo. I są jeszcze larwy przed zasklepem. Kolejna rameczka jest ciężka. Jest i matka z żółtym opalitkiem. Ramka też jest cała zalana, tylko środkiem jest czerw. Tu jest środkiem czerw zasklepiony. Reszta jest wszystko zalane. I druga strona jest to samo.
Gdzie ta matka zniknęła? A jest. Dobra. Kolejna rameczka jest ciężka. Jest praktycznie zalana od góry do dołu. Tu środkiem jest jakieś pojedyncze komórki czerwiu, a reszta wszystko jest zalane. I druga strona to samo. Kolejna rameczka też jest ciężka. Tu jest pierzga i cała jest zalana. I druga strona to samo. I ostatnia rameczka jest również ciężka. Jest cała zalana. I druga strona to samo. Więc tu się pszczoły bardzo ładnie zakarmiły. Tak na dobrą sprawę to tu już nie trzeba nic, nic im podawać.
Na razie jeszcze paski zostaną. No, moim zdaniem tu nie, nie potrzeba nic już zakarmiać. Można im podać jeszcze korpus tak jak miały, z ramkami do pobierania. I to wystarczy.